Dobrze, to teraz, Wąsu, zróbmy podsumowanie tych wszystkich tier list i... Jezu, kto to tak ustawił nie po kolei? Dobra, walić to. Liczymy?
Liczymy.
Top 0. Czołem, czołem i witamy bardzo serdecznie, panie i bracie, jestem wam, a ze mną jest Wąsu.
Czołem, czołem.
I witamy bardzo serdecznie na podsumowaniu tier list z Heroes 5 Arena wszystkich jednostek, ale jak już widzicie na ekranie, podsumowanie zrobiliśmy troszeczkę w inny sposób niż wcześniej to zrobił Świerszczu, ponieważ my postanowiliśmy podsumować, jak wszyscy twórcy, którzy partycypowali w tym, nazwijmy to, evencie, ocenili wszystkie jednostki.
Tak, i tutaj jedno słowo sprostowania, bo tak, nie wszyscy dokończyli tier listy, więc wzięliśmy tylko te tier listy, które były skończone. Uznaliśmy, że taki czas od czasu ich wypuszczenia jest odpowiedni, więc już nie będziemy dłużej czekać z tym filmikiem. A dwa, no niestety tutaj musimy zapalić zniczyk dla jednego z twórców, który uzupełnił wszystkie tier listy, ale no niestety YouTube go dopadł, że tak powiem.
Tak, i kto wie, ten wie, nie zdążyliśmy wziąć jego danych, więc no jest jak jest aktualnie.
Kto wie, ten wie.
I jak tutaj widzicie, są wszystkie jednostki z wszystkimi wariantami ze wszystkich zamków, z właśnie tej piątki twórców. Jesteśmy my, jest Świerszczu, Edgy Boy, Hehemot i KupkaWstydu. Zapisaliśmy tutaj wszystkie wyniki, jakie wpisali, jakie dali na jednostki z każdego tieru. Link do ich kanałów oczywiście w opisie. I teraz co zrobiliśmy? Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy wszystkie wyniki z wszystkich tier list, które tutaj od tych twórców wzięliśmy. I jak widzicie, jest wzięta średni wynik jednostki, jak został oceniony wspólnie przez nasze community. I nie jest to wzięte jakoś surowo z palca. Teraz wam pokażę. Tutaj mamy tą samą tabelę, ale z formułką w systemie punktowym. Tutaj się nie przejmujcie, ta Z to znaczy S+, tylko Excel z jakiegoś powodu nie chciał z S+ w formułce współpracować, więc podmieniliśmy na chwilę na Z. Więc przypisaliśmy punkty do każdej z kategorii. No jest ich 6, no to daliśmy po prostu od 1 do 6, z maksymalną ilością punktów 30, a z minimalną 5. <laughs> Jeżeli chodzi o sumaryczny wynik, tak, czyli to właśnie skąd wzięliśmy o te uśrednione nasze wyniki, no to od 5 do 9 punktów jest D, 10 do 14 C, no i tak jak widzicie, tak jak dalej, więc teraz to chcielibyśmy Wam przedstawić.
To przejdźmy może do tej tier listy zbiorczej przygotowanej przez Świerszcza. I tak, tutaj mamy kategorię od S+ do D i pominęliśmy specjalizację bohaterów, no bo to jest ich specjalizacja, to jest coś, w czym są najlepsi, a my chcieliśmy takie czyste jednostki wziąć, że tak powiem, surowe.
Surowe jednostki, właśnie jak się ich warianty sprawdzają i zgodnie z tą tabelą, z tymi uśrednionymi wynikami na podstawie punktacji, którą tutaj wyliczyliśmy i przydzieliliśmy, no to tak to się prezentuje.
W S plus i SC jest zaskakująco, oczywiście, no nie zaskakująco, jest po prostu mało jednostek, co jest ciekawe, więcej jest w S plus niż w S.
Tak. I jeśli wszyscy dali eski danej jednostce, no to przenosiliśmy ją do S+.
Znaczy, jeszcze było akcja, że jak były same S-ki, o tu tutaj na przykład widzicie Tier 5 z twierdzy w wersji B, czyli Herszt, były same S-ki, jedna S plus, no to tutaj podbieliśmy to do S plus, no bo piękny wynik.
Tak. Tak, jest jeden wyjątek, tutaj z czarnym smokiem. Jeden z twórców, no tutaj dla mema chyba był umieszczony w D, więc komisyjnie pozwoliliśmy sobie go przenieść do S+, bo wychodziło nam z wyliczeń, że był w SC. A jeśli nie, to proszę,
Tak, no dlatego tutaj właśnie <laughs> jest z gwiazdką ta S-ka, no ale komisyjnie S plus, tak.
nie utożsamiamy się z tymi poglądami.
Dobrze.
<laughs> Dlatego podnieśliśmy go. YouTube, patrz, jesteśmy kolorowi.
Tak, YouTube bardzo jest ok.
Czy co?
Co, dziękujemy bardzo. Dobrze, <clears throat> więc smok jest w S plus. Tutaj w większości jednostek, no to raczej nie ma co się dziwić, że wylądowały tam, gdzie wylądowały. Tutaj teraz powoli przejdę przez całą tę listę. O, w sumie już cała, bo tam są specki.
I ja się zastanawiam, czy w patchu jednostki z S+ i S oraz z D zostaną tknięte. Czy dojdzie do zmian w tych kategoriach.
Tak, jeżeli chodzi o kategorię D, to według mnie jest to bardzo zabawne, że mamy jednego goblina z tier 1 i dwa smoki tier 7 <laughs> od Nekropolii. Jako jedyni zasłużyli na pełną kategorię D.
No dokładnie. I w SC i S+ chyba też te jednostki zasłużyły na swoje miejsce.
Mhm. I nikogo nie dziwią.
I chyba co jedyny taki przypadek, że w SC i w S+ mamy dwóch łuczników z Sylwanu. To są bardzo potężne jednostki.
Mhm. Dobrze, to tak prezentuje się finalna tier lista podsumowana przez nas, uśredniona na podstawie wszystkich opinii twórców, którzy w pełni tam wypuścili, uzupełnili właśnie swoje tier listy, ale tak jak wcześniej wspomnieliśmy, mamy jeszcze jedną rzecz przygotowaną.
Tak, chciałem zestawić, jak prezentuje się siła armii w zamkach z winrate'em. Tutaj wzięliśmy pod uwagę oba ulepszenia, już nie chcieliśmy dzielić, bo to za dużo byłoby kombinacja, to weźmiesz tego kusznika, a to tego, a to tego konia, a to tego, więc po prostu sumowałem wszystkie ulepszenia, wszystkie punkty. Maksymalnie było 420 do zdobycia, minimalnie 70 i możemy tu wyciągnąć ciekawe wnioski, bo zobaczmy, że przystań ma teoretycznie według twórców najsilniejszą armię, ale winrate ma słaby.
Mhm. Na przykład twierdza ma o wiele większy win rate, a jest trzecia od dołu, jeżeli chodzi o punktację.
Dokładnie. I tutaj nasuwają się wnioski. Albo twórcy nie wiedzą, co mówią, <laughs>
No, <laughs> trochę.
albo bohaterowie nadrabiają bardzo, jeśli chodzi o siłę całej frakcji. No, przykładem może być Loch, tak?
Albo na przykład nie umiemy jeszcze grać przystanią, no w ogóle, więc <laughs> to też jest jakaś opcja.
No ale nie tylko my ocenialiśmy, tak?
No tak, tak.
A o to chodzi. No może jest jeszcze jakaś taktyka na przystań tajemna, która sprawia, że rycerz wymiata.
Tak, za to jedno widzę, co się w pełni zgadza. Najgorsze jednostki Nekropolia, najgorszy winrate Nekropolia. <laughs> To może mieć coś wspólnego z tym, tak, ma coś wspólnego z tym, że obydwa warianty Tier 7 Smoka są w D, razem z Goblinem, więc.
Tak, dokładnie. Nekropolia potrzebuje pomocy. Mhm. I jeszcze jedno słowo tutaj, bo widzicie, forteca występuje dwukrotnie. Forteca i Forteca Plus. Forteca Plus uwzględnia tego smoka z runą smoczej siły. No postanowiłem to tak uwzględnić, wypisać po prostu podwójnie. Myślę, że na najbardziej sensowne przedstawienie.
No tak, no bo dzięki temu, że jest Forteca Plus, to przynajmniej równa się z Lochem na wyniku <laughs> jednostek, ale to aż słabo brzmi, że potrzebowali dodatkowej jednostki, żeby zrównać się punktami, a do winrate'a i tak to trochę im jeszcze brakuje.
Tak, jeszcze jedno słowo tutaj. Winrate był brany z dnia 4 stycznia. Tutaj, jeśli kogoś to interesuje, z sezonu czwartego tylko, bo w nim już jest dużo gier rozegranych. Myślę, że to jest valid, tak, że to słuszne założenie.
Jest to adekwatny wynik do tego, co się dzieje.
Tak, dokładnie. I co? I to było chyba na tyle.
Dobrze, i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że przeszliście z nami całą tą drogę od tier 1 do tier 7 i teraz, że wpadliście na podsumowanie. Co ciekawe, najdłużej zajęło nam to podsumowanie, no bo spisać to wszystko i tak dalej, no to jednak trochę czasochłonne, ale fajnie nam się wydaje, teraz można spojrzeć, jak to wszystko właśnie wygląda, jak to się prezentuje oczami nie tylko naszymi, tylko właśnie wszystkich twórców. Więc dzięki jeszcze raz, Świerszczu, za zaproszenie nas do tych tier list. Mam nadzieję, że to ten rodzaj podsumowania też Ci się spodoba, bo staraliśmy się właśnie, żeby było trochę inne od tego, co Ty zrobiłeś. A wy, drodzy widzowie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja jestem Wamp, a ze mną był Wąsu.
Bywajcie, bywajcie.
Bywajcie! Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającym przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.